Jerzy Polomski, Alina Kaniewska-Krasucka jego ostatnie chwile. Jerzy Polomski, niezapomniany artysta, obdarzony niezwyklym głosem, idealna dykcja i wysoka kultura osobista. Wykonawca wielu niezapomnianych przebojów, jak Cala sala spiewa z nami, czy Bo z dziewczynami. Zmarł 14 listopada w warszawskim szpitalu przy ulicy Woloskiej. Trafił tam z powodu infekcji, która wdala się po przebytym miesiąc wcześniej złamaniu kości biodrowej. Ostatnie miesiące życia spędził w domu artystów weteranów w Skolimowie. Trudne decyzje o przeprowadzce podjęła jego menedżerka i opiekunka prawna. Postępująca demencja sprawiła bowiem, że Polomski wymagał celodobowej opieki. Powtarzające się niebezpieczne sytuacje. Że artysta gubił klucze, zapominał, gdzie mieszka, zalewał sąsiadów lub, co gorsza, zapominał wyleczyć gaz, skłonili Violettę Lewandowska do podjęcia dramatycznej decyzji. Jak ujawniła w rozmowie z Plejada, plan przeprowadzki do domu artysty weterana w Skolimowie został zaakceptowany przez samego Polomskiego, gdy znajdował się w lepszej kondycji psychicznej. Polomski nie odnalazł się w nowym miejscu. Jak wspominali rezydenci Skolimowa, stronił od ludzi. A ze względu na postępującą utratę słuchu, kontakt z nim był utrudniony. W domu artystów weteranów los zetknął go z dawna sąsiadka z Mokotowa, śpiewaczka operetki warszawskiej Alicja Kaniewska-Krasucka, jednak nawet jej, mimo starań, nie udało się nawiązać z nim przyjacielskiej relacji. Jak wspomina artystka w programie Gwiazdy w Skolimowie. Dwa razy z nim rozmawiałam. Przyznał mi, że z nim kontakt jest bardzo trudny, bo on źle słyszy. W ostatnim czasie zrobiło się z nim gorzej. Przypuszczam, że mu było bardzo ciężko. Malo wychodził do ludzi. Miał bardzo dobre warunki, bo dostał pokój po księdzu Orzechowskim. Jak ujawniła Kaniewska-Krasucka, po tym, gdy w październiku zeszłego roku Polomski doznał złamania, stało się jasne, że to początek końca. Rzecz okropna jest, że starzy ludzie się często przewracają i to jest początek odchodzenia. Kości biodrowe się nie zrastają. To jest bardzo smutne. Wszyscy w domu są przyzwyczajeni do tego, że ludzie odchodzą. Ja odejście Jerzego Polomskiego przeżyłam bardzo głęboko. Nie spałam ze 3 noce. Cały czas widziałam go przed oczami. Jerzy Polomski został pochowany na warszawskim Starych Powązkach. Jeszcze za życia artysty. Jego menedżerka i opiekunka zamówiła nagrobek, którego projekt Polomski zatwierdził osobiście. Jednak, z powodów technicznych na jego instalację trzeba będzie jeszcze poczekać.
A ziemia zdarzy się ulożyć, co trwa zwykle około pół roku, liczone od dnia pogrzebu. Ważnym czynnikiem jest też pogoda. Praca przy grobie uniemożliwia zarówno upał w lecie, jak i mróz zima. Nagrobka Polomskiego można się więc spodziewać najwcześniej wiosna.